Nie wiedziałeś, bo nic nie mówiło, od nas się odbiła, sama sobie poradziła, w życiu nic mi nie brakowało, nigdy niczego, a jak brakowało, pytałem się niczego.
No nawija babcia. No mów, mamo. 15 sekund masz. 10.
No kurwa!
Już wszystkie dupy widziałem?
A pytasz dzika, czy sra w lesie?
Nie sra w lesie. Znowu.
Oni zauważą, że jak ja będę skipował teraz co chwilę bez tych, to znowu zaczną mi proponować, żebym jak najwięcej czasu spędził. Tylko to jest nielegalne. Nie, to mnie nie interesuje. Patrz, to też mnie nie interesuje. To też mnie nie interesuje. To też nie. To też nie. To też nie. I zaraz będzie dupa. Teraz. I teraz.
A ona kocha, jak ją kocham, kocha, jak ją kocham, zdechły ostoń.
Nie, słabe.
I on mnie nie dotyka. Daj mi go pogłaskać w sumie, ja bym go jednak pogłaskał.
No ja nie, ja to cały filmik nagrywam.
Daj gołębia.
Pierdolę. Gołąb na imprezie.
Ej, ej, on mi może usiąść na głowie? Dawaj. Dawaj, weź mi go. Ej, nie, nie zesrasz się?
Już mi zesrał na palca, więc spokojnie.
Łap gołębia. O kurwa.
Ludzie, szukamy lodów ekipy! Lody ekipy! O, widzę jakąś dziewczynkę. Jeszcze szybko zobaczę. Daj lody ekipy!
No nie dam ci, sio!
Ludzie.
Ale kupił.
Patrzcie, znowu znalazłem lody ekipy. A wy znaleźliście? Napiszcie w komentarzach.
Tu był coś potem.
Ludzie, idę se do sklepu po lody ekipy szukać. Ej, ludzie, a to nie czasem jest papierek po lodach ekipy.
Nie. Co dzieciaki mam w głowie?
Jestem najszczęśliwszy na świecie.
I feel like I'm the luckiest
Dziękuję ci, Panie Boże. Kurwa, jest wpyte.
Life is great.
No, no.
What's wrong with the way I dress?
Yeah. This should be fun.
Nie! Za młoda. Za ten tego. Nie. Idealna!
Роскомздрав не запретит.
Elegancko.
Alright, time to see who I look like here. What the fuck?
Pokaż mi, że masz mentalnie 5 lat, nie mówiąc mi, że masz 5 lat. Pokaż mi, że masz...
Co? A ja znam filmiki tego gościa od Smigola, widziałem, on ma kanał na YouTube, spoko.
Big bucks counting big dough. Said he smack, posted in the jet smoking big dough. I'ma stay stitched, nigga, you be giving info.
Co robię poza oglądaniem TikToka? Ale w moim życiu?
Hello, today I will teach you how to eat a banana. <laughs> What is happening over there? Hey, brother. What? Got your nip? What are you doing, my brother? <laughs> That was funny. Goodbye. Hello, today I will teach you how to eat a banana. <laughs> What is happening over there? Hey, brother. What? Got your nip? What are you doing, my brother? <laughs> That was funny. Goodbye. Hello, today I will teach you
That was funny. Goodbye.
And back down.
Hey, what you watching? Oh, learning how to do jumping jacks? Mm-hmm. Okay. You know I'm all-knowing, right?
Drugs.
Przypek.
Widzisz mnie? Co? Widzisz mnie?
Idźcie i tyle, no.
Kolejny kieliszek. A jestem głodny przez niego.
Dziękuję. Co?
Jak ona dalej z nim siedzi tam, to znaczy, że to było ustawione jak chuj. I wtedy nie szanuję typa naprawdę jeszcze bardziej. Jak to było ustawione, to jest jeszcze większą spierdoliną niż to, że to w ogóle się zdarzyło.
Dziękuję. No ja pierdolę, nie wiem.
Siema, byki.
Twoje życie definiuje stream, więc pytanie, co robię w życiu?
Już wiem, z kim kurwo piszesz, jebana. Zdradzasz mnie,
Ja w życiu przeglądam internet głównie najczęściej. Imprezuję, bawię się, pracuję, montuję. Różne rzeczy montuję.
kurwa, z moim kolegą piszesz jakby co.
Nie, nie powiedziałem tego.
Jak taka jesteś szmatą, to nie pisz ze mną i spierdalaj, ty kurwo jebana. Widzisz, co napisał mój kolega? Widzisz?
Słowo, które wypowiada wasze dziecko
Pornole też? Właśnie, no o to chodzi głównie.
i tylko wy je rozumiecie.
Nie no.
Cialowny, czerwony, tupta, to była mucha, kaka.
Co podać? Lody ekipy?
Z montażu freelance można użyć na poziomie?
Nie mamy lodów już, skończyły się. Przy zakupie 4 grandów można jednego, może spod lady wyciągnę.
Nie wiem, może ją zostawiłam.
Ale co, czego ty szukasz?
Sukienki chyba jak byłam wcześniej na dyskotece.
Cel na życie? Korzystaj z życia i bierz z niego jak najwięcej. To jest cel na życie. Cokolwiek by się nie działo, jeśli będziesz brał najwięcej, to będziesz potrafił wykorzystać to, co brałeś.
To chyba ją zostawiłam. Nie wiem.
Ja biorę mefedron. <laughs> Kurwa, kremu. Ja pierdolę. To musisz dać coś od siebie. Z tego.
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that
Dolnośląskie, okolice Wrocławia. Dopiero teraz powiadomienie mi przyszło. Nie.
Że znowu zacina ten TikTok, też mam takie wrażenie.
Dzień dobry, poproszę jeszcze do tego połówkę żubrówki.
Ale mi się wydaje, że na dzisiaj koniec, ponieważ tak, muszę szluga zajarać. Po drugie, ściemniło się, kurwa, i jestem cały szary. Po trzecie, jutro też jest stream. Po czwarte, muszę dokończyć film, bo nie było dawno na YouTubie. Po piąte, muszę coś zjeść.
Gruby. 5 złotych. To co zerujemy coś wysiłki zostaną odpowiednio nagrodzone.
Dziękuję, gruby. Po szóste, co do picia na streamie i drunk streama, jeśli odezwą się z partnerem i ten partner będzie na Twitchu, będzie drunk stream.
Dziękuję. To tyle z informacji parafialnych. Zamknijmy tego tika taka takien, takien. Wejdźmy na Twitch TV, ale filmik to hik. Przekonasz się, byczku. Ja, wiesz, u mnie content jest dobry. W sensie zawsze coś się dzieje, różnego, różnorodny content. Staram się tak. Może bardziej kiedyś było tak bardziej różnorodnie, teraz jest tak troszkę malutko, nie? Ale jest stabilnie, jest stabilnie. Niestety, albo istety, teraz w tym momencie... Kurwa, czemu gadam taką dziwną ksywką? Robimy, nie do Remka. Dziękuję, Jori, za dyszkę. Koniec. Mi się wydaje, że ty przychodzisz tak w połowie streama.
Joriara. 10 złotych. A koniec smutna buźka.
Chociaż nie, na dzisiaj na koniec przyszedłeś. Ale jutro też będzie, też się postaram w takich samych godzinach.